A w dzisiejszym odcinku w Auto Challenge będzie taki nietypowy challenge, trudny. Trudny dla mnie, dlatego że wiele ludzi mnie pyta, gdzie są odcinki, majster, czemu zginąłeś, czemu cię nie ma, po co, na co, dlaczego. A ja muszę się wytłumaczyć z wami. Muszę wybaczyć, bo wracam z pracy i jestem trochę rozkojarzony. No i pytanie, gdzie są odcinki, po co, na co, dlaczego? Muszę od czasu do czasu też drogi kontrolować. E, już wam odpowiadam, czemu nie ma tych odcinków, czemu majster na chwilę się znowu wyłączył z internetu. Nie, że niezapłacony rachunek, nie, że e, dzieje się coś niedobrego, choć w sumie każdy interpretuje to na własny sposób. A mianowicie e, z, z, zaatakowała znowu choroba, znowu zaatakowała mnie choroba, która jest bardzo brzydką chorobą. Jest to choroba, którą muszę nazwać niestety po imieniu. Eee, I ona imię ma takie straszne, dlatego że nazywa się to alkoholizm. Eee, akurat wiem o tym, że to się tak nazywa. Wiem, że to jest eee, straszne dla was i możecie, i możecie myśleć, że coś tu jest nie tak. Tak, zgadzam się, tak, jest, tak jest, jest z tym problem. A mianowicie to jest taki alkoholizm osoby wysoko funkcjonującej, czyli takie osoby, ja definicję znam bardzo dobrze, jak to jest, jak to działa i dlaczego, po co. Jest to taki typ choroby, można powiedzieć, można to tak nazwać. To jest bardzo trudne o tym mówić. Mi przychodzi to z dużą trudnością, dlatego że nazywam sam siebie po imieniu. Jest to choroba, która atakuje w taki znienacka. Ona już kiedyś była u mnie w życiu i było to, było to tak, że było to tak, że e, kilka lat temu, kilka lat temu wystąpiły symptomy tej choroby, a mianowicie zaczyna to się bardzo niewinnie. Na początku zaczyna się tak, a wypiłby jakieś piwerko. Jedno, drugie, trzecie, w odstępie jakiegoś czasu. Później zaczyna się to podobać i później jest tak, a na weekendzik wziąłby se tam sześciopak. No ale mamy, weekend mamy taki. W sobotę jesteśmy po pracy, około godziny załóżmy tam piętnastej, szesnastej. Liczę ten czas, zanim dojadę na mieszkanie. No to się zrobi parę piweczek, w niedzielę na poprawkę zrobi się tych resztę i na przykład sześć takich piweczek pęka. No ale jak wiecie, ten, ten czas, gdzie można więcej i więcej, bardzo szybko To jest, to jest jak z podnoszeniem boostu w aucie. Na początku chcemy mieć dwadzieścia trzydzieści koni więcej. Później już o stówkę więcej nie robi robotę. I ta granica przesuwa się bardzo szybko. Jeżeli chodzi w aucie, są ograniczenia. A u człowieka jedynym ograniczeniem, kiedy nie może więcej wypić, to wtedy, kiedy już faktycznie leży. Ja przynajmniej tak mam, że ta granica się przesuwa bardzo szybko do przodu i jest to, idzie to w zastraszającym tempie. Na początku piwerko, dwa, hmm, coś jest fajnie. Później zaczyna się tak, sześć, nic się nie dzieje, osiem, jakoś jest. A przy dziesięciu może jest fajnie, ale to wszystko schodzi, to jest długi okres, długi czas trwa wypicie tylu piw. To może lepiej coś mocniejszego. Zaczyna się od procentów mocniejszych. No i później jest etap, że a to sobie zrobię drinka. Ale fajnie. Kurde, fajnie. Jeden, drugi, trzeci drineczek. No ale to też jest czas. No to później, jak już nie ma czasu, to może by tą substancję delikatnie schłodzić i może sama by poszła. A to łyknąć jest szybciej, a i efekt jest szybszy, no i fajniejszy. No i powiem Wam, że po wyjściu ze szpitala, po wyrostku, pod tym odcinku, gdzie wytłumaczyłem Wam, gdzie nie ma, czemu mnie nie ma, jakby podczas trwania tego wyrostka, kiedy ten wyrostek atakował, nie spożywałem żadnych nadzwyczajnych ilości alkoholu. Można powiedzieć tak, że takie weekendowe, weekendowy drineczek, ale jeden, dosłownie, jeden taki rozmieszany z jakimś soczkiem, no maks dwa. W sobotę po pracy, żeby troszkę się rozluźnić, ale jak, jak jednak wyrostek dokuczał i były z nim problemy, no to nie za bardzo, nie za bardzo jest wypić takiego drineczka, ale w małych ilościach powiedzmy, że nawet uśmierzał ból. Dlatego mogłem go przeciągnąć w czasie, tą operację, co nie jest w żadnym wypadku usprawiedliwieniem i to nie jest dobre rozwiązanie. To tylko Wam mówię, jak, jak to było w moim przypadku. A po operacji, no bałem się. Bałem się faktycznie, bo co będzie, jak coś tam się nie wygoi do końca. Lekarz sam powiedział, że lepiej, no lepiej tam nie stosować takich płynów wyskokowych. No to odczekałem, tak jak chciał, odczekałem chwilę, aż to się wszystko wygoi, około miesiąca. No i zacząłem już, będąc na urlopie, tak delikatnie próbować, czy nic mi nie będzie. A piwerko. E, nic nie skręca, wszystko jest ok, jakoś będzie. A to drugie piwerko. O, jest dobrze, można trzecie. Ale oczywiście trwało to w odstępie czasu. No jestem na urlopie. Po drugie, zaraz Wam wytłumaczę, skąd się bierze definicja u mnie tego, że potrafię wypić niemałe ilości alkoholu i skąd się bierze komfort psychiczny, że mogę.
Bo do tego wszystkiego, żebyście zrozumieli problem, gdzie on istnieje w moim przypadku, to musicie wiedzieć o naprawdę trudnych tematach w moim życiu. A chcę być z wami szczery, bo wy jesteście szczerzy ze mną, wy, wy wytykacie mi błędy, pokazujecie mi, co jest tak, a co nie tak, umiecie doradzić jako widzowie, więc ja też muszę być z wami szczery, czemu tych odcinków nie ma, czemu jakościowo te odcinki spadły bardzo nisko. Ja sam jak to montuję, to czasami e, mówię tak, człowieku, co ty robisz? Przecież takim czymś to się nawet nie ma czym podetrzeć. To jest żadna merytoryka, żadne, żadne nazywnictwo i to się nie nadaje do niczego. No to właśnie teraz wam powiem, e, czemu, czemu to tak się działo. No i ja będąc jeszcze na urlopie, wiedząc o tym, że przygotowuję się do wesela siostry, na którym oczywiście trzeba trzymać fason, będę starostą, czyli będę roznosił ten alkohol, więc jest jakby przyzwolenie ogólne do napicia się. To jest takie pozorne myślenie człowieka, który jest uzależniony. Ja wiem o tym bardzo dobrze, bo definicja osoby uzależnionej jest mi bardzo dobrze znana. Niekoniecznie, niekoniecznie od alkoholu, bo otaczały mnie osoby mocno uzależnione w moim życiu, więc też wiem, jak, jaki to jest duży problem. No i mówię, dobra, no to przygotuję się do tego wesela. Wracając już do Niemiec, mam komfort psychiczny, bo kobieta, z którą jestem, ma prawo jazdy, może mnie wozić jednym, drugim, trzecim autem, które jest zatankowane i obecnie pod domem, może wziąć i jechać. Jakby telefon spadł, to go poprawię po prostu, bo jest na razie tak oparty tylko. Więc e, komfort psychiczny mam. Dlatego też mogę, mogłem sobie na to pozwolić w tamtym okresie czasu i mogłem się napić. No i mówię, dobra, wróciliśmy do Niemiec, a to piwerko. Ale wiecie, jak to jest, marasić się z tym piwerkiem. Kurde, to, to śmierdzi. Eee, to oczywiście smakuje. Ja piwerko jak najbardziej. Ja każdą jedną. Ja nie lubię tylko wina wytrawnego, bo jest gorzkie i jakieś takie kwaśne. To mi to nie jedzie. Ale wiecie, jak to jest, później ten etap już jest taki daleko posunięty, że na początku robi się piwerko, później się robi to, co zostało w lodówce, a na samym końcu można poprawić tym winkiem, a będzie. No i zacząłem się przygotować do tego wesela siostry. A to tak troszkę tu, troszkę tam. No i poznałem taką substancję, która się nazywa rum.
Kurczę, ale ten rum to super, ten biały jest fajny, a i ten ciemniejszy też niczego sobie. No to czemu by, czemu by nie spróbować? No i tak na początku robiłem sobie z tego rumu drineczka. A, zrobiłem sobie drineczka, jest fajnie. No, przywiało, zabuczało. Jakoś jest. Jeszcze dowiedziałem się, że istnieje taki alkohol jak gin. No i ten gin oczywiście też. A to ze Sprite'em, a to ze Schweppesem, a to z czymś innym. Kurde, no klawusia. No coś pięknego, no wchodzi jak złoto. No i tak, drineczek za drineczkiem, drineczek za drineczkiem, dzień po dniu, dzień po dniu, dzień po dniu. Doszło do etapu takiego, no że idzie zrobić połówkę, pół litra idzie zrobić bezproblemowo i nic mi nie ma. A co najciekawsze, to jeszcze po mnie nie widać. Oczywiście kobieta, z którą jestem, podrzucała jakieś informacje, że no, człowieku, no chyba, chyba masz problem, nie? Ale w sumie pracujesz, pracujesz, zarabiasz, głodny nie chodzisz, funkcjonujesz, no chyba ci się należy weekendowo, nie? Oczywiście to nie jest tak, że nie była obojętna. Ale wiesz, wiecie jak to jest. No ty palisz, bo ona oczywiście paliła kiedyś papierosy, teraz przerzuciła się na elektryka. No a ty kiedyś nie piłeś, a teraz pijesz. No jakieś wytłumaczenie, moje wytłumaczenie w stosunku do jej zarzutów było. Oczywiście to jest tłumaczenie osoby uzależnionej, to ja wiem o tym. Będę to powtarzał, bo ja wiem, że jest problem. I mówię, dobra, no to ten, ten etap idzie coraz wyżej, coraz wyżej, coraz wyżej. Wiadomo, że ten świat jest taki, jaki jest, czyli wchodząc na C P N, na pierwszym wejściu macie na wprost, zawsze na wprost drzwi, macie alkohole. Idąc do sklepu, zaraz za tym jak będą bułki, chleb i warzywa, kończę, kończy wam się alejka, no dziwnym trafem alkohole. E, albo cukry, <laughs> czyli wszystkie energetyki, Coca-Cola i te inne rzeczy. Bo tak jak wiemy, że tłuszcz, cukier i alkohol uzależnia najszybciej. Z tym, że nacisk na alkohol powiedziałbym jeszcze bardziej szybciej. No i osiągnąłem etap, w którym zrobienie zero przecinek siedem procent, które mają blisko czterdzieści i czy to jest w postaci drinków, czy to popijając z lodówki, bo nie ma czasu, tak na sucho można powiedzieć, na surowo, <laughs> jak to mówi mój kolega, popijając to na surowo, nie robi mi żadnego problemu. Eee, Pojechałem oczywiście na wesele. Przed weselem zagazowałem się dobrze. Nie wiem, ile żeśmy tam zrobili, ale myślę, że siódema do litra na głowę w krótkim okresie czasu, bo to człowiek się wieczorem spotka ze znajomymi, no to nie ma czasu, nie? Także zero siedemdziesiąt pękło na pewno. Nie wiem, czy pod litra to nie podchodziło. Idąc na wesele czuję się idealnie, bez kaca, bez niczego. Kropi deszcz, także będziecie też słyszeć ten deszcz. E, więc mówię sobie, kurde, masz człowieku łeb. No to zrobimy, zrobimy teraz inaczej. Zrobimy teraz inaczej. Teraz zrobimy tak, że będziemy na weselu. Tam se troszeczkę łyknę, a żeby nie za dużo, bo na tym weselu to wesele bez takich poprawin oficjalnych, więc takie bardziej bym powiedział przyjęcie. E, więc trzeba będzie, trzeba będzie trzymać fason. Na tym weselu trzymam fason, delikatnie sobie tam podpijam. Oczywiście w takim długim okresie czasu, gdzie jest jedzenie, no to też podejrzewam, że tam litra wydoiłem. Ale nie za bardzo mi czysta wódka, nie za bardzo mi smakowała. Bardziej bym jakiś kolor wolał. Ale oczywiście przed weselem była czysta wódka i nie przeszkadzało wcale. No a po weselu przyjechałem do domu, e, do siebie, czyli znowu komfort psychiczny, że jestem u siebie i nie muszę się nigdzie ruszać. Poprawiny będą zorganizowane w domu. A tak, tak sobie to, e, wymyśliłem ja. Państwo młodzi na to przystali. No to co? To spróbujemy swoich sił. No i wiecie, z litr dwadzieścia pięć wydoiłem w ciągu dnia. Naprawdę nic mi nie było. Nic. Czułem się bardzo dobrze. Przez cały dzień, można powiedzieć, że to nie przez cały dzień. No jak się wstanie, tak nie wiem, godzina dziesiąta po takim weselu, może jedenasta i od tej jedenastej zamiast coś zjeść, jak człowiek, to pierwsze co zrobiłem sobie drina. No i tak cały dzień przechodziłem z tym drinkiem. Na końcu z wynikiem litr dwadzieścia pięć. Tak mniej więcej to liczę, bo litra zrobiłem sam, a pół litra jeszcze rozgrzebaliśmy ze znajomym. No i wróci-, wracając do domu, co jeszcze coś tam w międzyczasie, ee, łyknąłem sobie na dobitkę. I nie byłoby to, i nie byłoby to wcale nic nadzwyczajnego. I nie myślałbym, że jeszcze jest problem. Tylko powiem wam, że wracając z powrotem do Niemiec, Oczywiście mam komfort psychiczny, że mam kierowcę na pokładzie i mogę w każdej chwili oddać kierownicę. Kobieta, z którą jestem, nie pije, jest jakby wrogiem alkoholu. Wiem dlaczego, bo jej tata nadużywał tego alkoholu i ona się napatrzyła na ludzi, którzy naprawdę chleją, to muszę powiedzieć ee, tak wprost, więc wie, jaka jest definicja tego alkoholizmu. No i wróciłem z powrotem do Niemiec, no a tutaj co? A to stres pracy, a to to, a to tamto. No i takimi wieczorkami sobie ten ulubiony gin, bo tak, piwerko nie, bo za, za długo czysta, a bo czysta to nie smakuje, ale ten gin to nawet sam, sam, tylko żeby był chłodny, delikatnie, nawet nie zmrożony żaden, tylko taki, żeby w lodóweczce stał. No poezja. Poezja wchodzi jak złoto. No i tak to dochodziło, że dziennie ten dżineczek sobie leciał. Później mówię, a ten dżineczek to taki nie za bardzo, to może by wrócić do piwerka. I wiecie co? Wracając do tego piwerka, mówię, a tu chyba już za dużo tego dżinu, to faktycznie chyba mam problem. Ale wracając do tego piwerka, jak kupię sobie tych więcej, wsadzę sobie do szafki i z szafki będę przez pokój szedł do lodówki. I nie byłoby z tym żadnego problemu. Eee, żeby nie sytuacja, która ukuła mnie, ukuła mnie tak prosto w serce, dlatego że wyciągając to piwerko po pracy kiedyś, idę z tym piwerkiem przez pokój, a ja naprawdę ani nie jestem agresywny jak wypiję, ani nic. Idealne, do rany przyłóż. Czyli ja nikomu nie robię jakby żadnych problemów w tym, że sobie tam wypiję piwerko czy dwa, czy zrobię drineczka. Nie odnoszę się z tym, nie afiszuję się, że mm, chodzę po pokoju i mówię, jakie to smaczne. Przechodząc z tym piwerkiem, trzyletni synek, którego wychowujemy razem z kobietą, po prostu wziął swoją butelkę po, z piciem i wznosi toast, patrzy się na mnie, palcem pokazuje i mówi piwo. I wiecie co? Że to mnie tak ukuło i zabolało, że dziecko, które, któremu chcę przekazać wartości w życiu, znosi toast razem ze mną. A ja w ogóle nie znoszę toastu, ja tylko przechodzę z tym piwem do lodówki, żeby je na chwilkę wrzucić, jak on się pójdzie kąpać i kobieta go moja będzie kąpała, to ja będę miał czas, żeby to piwerko opustoszyć. Wiecie, że to mnie tak zabolało, tak mnie to ukuło wewnętrznie, Tak mnie ukuło to wewnętrznie, że powiedziałem dosyć, dosyć, enough. Po angielsku wystarczy. To jest przegięcie batona z mojej strony i nie może być sytuacji, że dziecko będzie widziało, jak jego ojciec chleje browary, a nie daj Boże inne rzeczy. I to jakby ukuło mnie wewnętrznie, bo ja się napatrzyłem na różne wynaturzenia w swoim życiu, na różne problemy. Jest to ciężki temat, musicie wiedzieć dla mnie, że jestem w stanie zmarnować dziecku życie. Uwaga, bo skręcam. To będziecie zasłonięci przez kierownicę. Ale dzięki temu, że dotarło to dokumentnie, to jest tak, poczułem się wtedy, jakby mi ktoś napluł w ryj. Centralnie, muszę to powiedzieć oficjalnie, jakby mi ktoś napluł w ryj. Poczułem się strasznie. I mówię, że nie, tak nie będzie w moim życiu. Nie będzie sytuacji, żeby dziecko trzyletnie patrzyło na takie rzeczy. Niech on sobie patrzy później. Jak już dorośnie, jego koledzy będą kopiować moje błędy, albo jakkolwiek. Powiedziałem nie, dosyć. I muszę wam powiedzieć, że pierwszy tydzień był straszny, bo ten chory łeb, który trzymam na karku, domagał się alkoholu strasznie. Osobom, które są uzależnione, nie muszę w ogóle mówić. Czyli uczucie ciepło, zimno, skręcanie, jakieś neurologiczne, neurologiczne problemy, które są, po prostu były straszne. I wpadłem na genialny pomysł i mówię nie, ja to przerobię. Alkohol nie będzie rządził moim życiem. Pierwszy tydzień był straszny. Drugi tydzień zaczął się tak zwany suchy kac, czyli symptomy normalnego kaca, tylko że w... nie jesteśmy pod wpływem, więc ten kac trwa dużo dłużej, jest dużo gorszy. Bóle głowy, jakieś ciepło, zimno, a i w ogóle jest ogólne samopoczucie, dramat, rozdrażnienie, nerwy. Ale z tym wszystkim idzie wygrać. Dlatego, że jak ktoś ma charakter i potrafi, a ja się potrafię zaciąć i za wszelką cenę pokazać i udowodnić sobie i nie tylko, że potrafię, tak też to tak robiłem. No i udało się. Udało się wygrać na tyle, że mogę na niego patrzeć, na ten alkohol i w ogóle mnie nie rusza. Są jeszcze poszczególne dni, które będą atakować i ten problem będzie wracał, ale wygram z tym, bo obiecałem sobie ludziom, którymi się otaczam i dziecku. Także muszę z tym wygrać i nie ma wyjścia. Także to jest przyczyna, dlaczego materiały na internecie się nie pokazują z YouTube'a, bo nie było na to czasu, bo były ważniejsze rzeczy. Kończy mi się też karta pamięci, także w telefonie, więc to nagranie będzie takie, a nie inne. Także mówię Wam, tuż niebawem, teraz wrzucę na, na chwilę odcinek, jak latem jeżdżę motocyklem. Kto wytrzyma i oglądnie, to pełen szacun, bo będzie to bardzo długi odcinek, ponadgodzinny. A kto nie, żeby tylko otworzył na chwilę. Tuż niebawem będą fajne materiały. Te, które, te, które mam ponagrywane, te, które, te, te materiały, które mam jeszcze ponagrywane, będę wrzucał, ale już wiem od dzisiaj, że będę starał się coraz lepsze te materiały wrzucać i coraz bardziej merytoryczne. To tylko dlatego, że będą robione te materiały e, z wolną głową, z niemyśleniem, hmm, co tu łyknę, jak wrócę do chałupy, czy ja coś mam, czy trzeba udać do C P N-u, czy jeszcze nie. I myślenie osoby uzależnionej. Nie byłem nigdzie na terapii, walczę z problemem sam. E, jakby była taka możliwość udać się gdzieś do kogoś, e, to bardzo chętnie bym skorzystał, ale niestety, że jestem poza granicami Polski, czyli kraju, i w ojczystym języku nie spróbuję tego zrobić, to na razie po prostu będę walczył z tym sam. A jeżeli problem będzie istniał już naprawdę bardzo, bardzo mocno, to wtedy udam się po pomoc do osób trzecich. Także na razie walczę sam, z gronem osób, które są w stanie mi pomóc dobrym słowem, emocjonalnie, jakkolwiek. A to na tyle. Trzymajcie się cieplutko i pozdrawiam wszystkich, którzy rozumieją problem i te osoby, które nie rozumieją też. Wszystkich swoich widzów pozdrawiam. Trzymajcie się. Do następnego odcinka tuż niebawem.